Siema!
Chodź, chodź.
Dobra, otwieraj, otwieraj.
Siema, siema.
Dobra.
Idź, idź.
Uwaga, dobra, jest!
Wypada, wypada.
Uciekajmy!
Siema.
Dobra, uciekamy, szybko!
Dobra. Nie.
Dzień dobry, panie policjancie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co ty dało?
A dobra, pompki.
Dobra, zróbmy takie, wiecie, na rozgrzanie mięśni.
Tam.
2.
1, start.
Aj, aj. A.
Jest! Ładna bramka.
Nie! Wiktor, musimy się ogarnąć. A.
Nawet mam jedną na sobie.
No.
O, on ma wyran.
Ma Travis.
Co tam u ciebie?
Wiktor!
Nie wiem, dobrze. Co za...
Dobra, ale nie będziemy mieli jednego głosu.
O. Dobra, wstałem. To kolejny odcinek Perzeta. Już chyba 12. Z tego, co mi się wydaje. Ja się wypisuję tutaj już ze szpitala. Po tygodniu. Dzień dobry, chciałbym się wypisać. A tutaj podpisać? Okej, podpisuję. To już mogę do wyjścia, tak? To do widzenia. Jeszcze muszę iść po ubrania. A ubrania to gdzie? A w moim pokoju. W szafie, tak? Dobra. To się przybieramy. Dobra, mam. Mam moje ciuchy. Dobra, no i idziemy. Tutaj dodają się właśnie teraz lajki. Hajs z lajków. I idziemy teraz do wyjścia. Pojedziemy sobie windą, szybciej będzie. Na sam dół. W sumie zadzwonię do Ubera jakiegoś. Dobra, dzwonię. Halo?
Halo?
Chciałbym zamówić Ubera.
Dobrze.
Pod szpital.
Już jadę.
Dobra. A więc, dobra, zobaczmy. W sumie później trzeba będzie się spotkać z chłopakami, ale na razie to trzeba będzie pojechać do domu. Nie, bo mi się nie wydaje. Dzisiaj jest chyba... Tak, niedziela jest. Dobra, poczekam sobie tutaj. No, dostałem jakiegoś SMS-a.
Dobra. Ej, ale... Dobra. To pan Uber?
Tak.
Dobrze, już wsiadam. Chwila. Niech pan otworzy samochód. Zamknięty. Chyba... Dobrze, już wsiadam.
Gdzie jechać?
Pod taki dom. Jest taki jeden dom na takiej dzielnicy, tej tamtej. Takiej blisko lotniska Sandy Shores. Tam jest taki dom, pan na mapie zobaczy.
Okej.
Dobra, widzowie. Teraz jedziemy do domu. Trochę pooglądamy jakieś telewizji czy coś i trzeba będzie się spotkać z chłopakami. Bo dzisiaj jest niedziela. A co jutro jest? Nie wiem. Znaczy poniedziałek, co ja gadam, jest poniedziałek. Ale... Dobra. Kurde. Proszę pana, teraz w lewo.
Dobra.
A więc idziemy do domu. Siedzimy sobie na telewizorze, coś porobimy i chyba będzie trzeba wyjść coś gdzieś na miasto może. W sumie. Tak, i widzi pan tutaj taki dom.
Dobrze.
Dobra, to ile za to będzie?
$200.
200 dolarów. Dobrze, już daję panu. Dobra, już panu dałem.
Dobra.
Dobra, 200 dolarów znika z konta.
Do widzenia.
Do widzenia. O, ej. Czego ja mam? Ja mam otwartą chatę? I balony jeszcze z imprezy. Jezu, nie mam siły tego dzisiaj sprzątać. Jeszcze z imprezy rzeczy. Dobra, włączę telewizor.
No i trzeba będzie się zaraz przespać. W sumie jutro pójdę do chłopaków. Yo. Tutaj trzeba było oświetlić. Ale na razie nie chcę mi się tego robić. Axolotl. To ładne. Dobra, pooglądam sobie telewizję. O, dobra. O Boże, telewizor został włączony. A, ja zasnąłem? O Boże, już jest dzień. A, biegnę, biegnę, biegnę. Szybko, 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 szybko. Ja nie mogę. O, błagam, żebym zdążył. O nie, to ich samochody. Aj, gdzie jest teraz ta sala? O, to jest pytanie. Kafeteria. Chyba tam. To gdzieś tu było, pamiętam to jakoś. Tak, ja nie mogę, to chyba tu.
Dzień dobry, witam na zakończeniu roku szkolnego.
Siema.
Nie ma.
Mam nadzieję, że się cieszycie z tego zakończenia roku szkolnego.
Oczywiście, że się cieszymy.
No.
No i dobrze.
Dobra. O.
Dobra.
O.
Do rozdawania świadectw.
O.
Najpierw przychodzi Oliwier.
Aha, okej.
O. O, ale mocne. O.
Przestań! To jest dyrektor!
No.
No, no.
No dzień dobry.
Dzień dobry.
Mnie to nie obchodzi. I tak już nigdy do tej szkoły nie pójdę.
No dzień dobry.
No nie, no dzisiaj jest ostatni rok.
Dzień dobry.
No to jak tam świadectwo, ocenki, wszystko, proszę powiedzieć.
Aha, chyba, że tak.
Z Polaka do, jakby Polaka przez to, że był u was Spider-Man.
Co?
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 Nie, proszę nie patrz, proszę do mnie patrzeć, mam kolega po prostu tańczy sobie.
Jo, jo, jo.
Ogarnij się! Nie trzymaj tego!
No jaka świadectwo? Mów, panie.
Dostałeś
O, na Polakach bo miałem jedynkę. Na koniec roku.
dostałeś dwoje na koniec roku.
Jest, dobra. Dobra.
Drugą osobę zapraszam, czyli Mark.
Poprawiać.
Mak, to ja.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A swoje świadectwo na sam koniec roku szkolnego dostałeś trójkę.
A, nie jest źle.
Brawo!
Dzięki.
Gdzie jest kujon?
A, Kujon w więzieniu.
Już, proszę pana, już rok szkolny.
Czemu? Czemu?
Chciał go porwać. Znaczy porwał go w sumie i chciał nas zastrzelić.
Aha, rozumiem.
A jaką miał?
Spider-Man?
Niech pan powie, jaką miał średnią.
On miał szóstkę.
Ło, kurde, 6-0.
Ej, proszę pana, widzi pan to?
No.
No, ja już mogę sobie iść, nara.
Ty.
Chodź ten.
Ja też w sumie mogę wyjść. Nara. I gdzie jest Lewi?
Fuck, fuck. Mówię, powiedział, że musi jechać.
Ha. Czyli to pilne. W sumie jego już szkoła nie obchodzi.
Ej, chodź.
Podwieziesz mnie?
Jest, no, podwiozę cię.
Bo kurde, nie mam... Nie wiem, gdzie jest mój samochód w ogóle.
O fuck.
Ej, a któryś z was nie parkował pod burgerownią?
Dobra.
Mojego samochodu?
Ja nie, chyba nie. Co? To jeszcze.
Ale słyszałem, że Lewi chyba pakował, bo mi coś tam pisał.
No to jedziemy tam.
To jedź po mój samochód. Dobra. Pod burgera. Kurde, waham się, czy nie zmienić nazwy.
Jaką?
Nie wiem w sumie. Chwila, bo to tam ja zawsze parkowałem tu, to pewnie tu jest. Dobra, tu jest pewnie. To gdzie on jest?
Nie wiem, gdzie on jest.
Gdzie on... A tam jest!
Ale ci przeparkował.
No. Dobra, w sumie jak już tutaj jesteśmy, to zobaczymy, co tam w burgerowni. Co jest? Jak to nikt jeszcze nie przyszedł? Co oni się tak obijają w tej robocie?
I co jest? Jak nikogo nie ma.
Co? Jak to? Przyszedł gościu i ich wygonił wszystkich.
Co?
Ile dzisiaj zarobiliśmy? Jak to zero?
Ja nie mogę.
Żadnych zysków nie mamy. Jeszcze musimy kupić dużo mięsa. Bo tam to się zmarnuje.
A co w drugiej firmie w ogóle? Aha.
Jak to źle? No, ja nie mogę.
Biznes się sypie, ja nie mogę.
Nie wiem, ja chyba sprzedaję spaghetti w takim razie. Nie mamy hajsu w ogóle na kotlety.
Ja nie mogę.
A co bardziej na bułki. Jak sanepid by tu przyszedł, to już mamy koniec.
200 Ile miejsca teraz kosztuje? Ja nie mogę.
Dobra, jedziemy po ten. Jedziemy sprzedać spaghetti i jedziemy po mięso. Ja jadę do Alfredo. Ty możesz zajechać do sklepu po jakieś mięcho.
Dobra. Okej.
Dobrej jakości.
Powiem pszale tam.
Ja nie mogę. Jakby tam sanepid widzowie przyszedł, to już koniec. Co to w ogóle było? Jedziemy do Pagetti sprzedać. Bo nie mamy żadnych zysków. A hajsu mamy zupełnie mało, na tyle mięsa. Dzień dobry, panie Alfredo. Chciałbym panu odsprzedać tą firmę. Tak, za te 10 koła. Jakiś biznes może by się skręcił, nie? Panie, po prostu daje pan mi te pieniądze i no. Dobra, to ja już biorę. Dziękuję. Do widzenia. Dobra. Tak szybko sprzedane spaghetti. Coś tam jeszcze podpisałem. Mam nadzieję, że wszystko jest gituwa. Prawie rozwaliłem ten znak. Co ja w ogóle robię na tej ulicy? Dobra, to jedziemy pod burgera. Dobra, ciekawe, czy Komando kupił, czy Oliwier kupił te mięsa.
Stop, stop.
Dobra, kupiłeś te mięsa?
Bo kupiłem, chłopie, nie mam hajsu już, musisz mi dać coś, bo ja wypłatę, kurde.
Ja też nie mam.
Ja mam 0 dolarów, ja mam 10 dolarów na koncie.
Ja mam bardzo mało.
Mogę ci ze stówkę dać.
Ja nie mogę.
Ale to jutro. Może jakieś zyski będą.
Czy, nie, ja muszę się przebrać.
Nie wiem, jakiś zwariowany gościu przyszedł i wywalił wszystkich.
Czekaj. Czekaj, tu mam. Tu mam te ubrania schowane.
W ogóle zobacz, co tam piszą w internecie o nas. Dobra. Najgorsza burgerownia na świecie. Wyganiają własnych ludzi. Jak to wyganiamy własnych ludzi? To nie my. O Boże. Dobra, jutro to jakoś odrobimy. Jak to jutro przychodzi sanepid?
No chłopie, co ty?
Jutro sanepid przychodzi.
Weź może się lepiej też przebierz, chłopie, wyglądasz jak Alfredo. Czegoś tak.
Ernesto!
Ernesto, wszystko jedno.
No w sumie się przebiorę. Daj tu czapkę. Bo po tej czapce mnie mogą właśnie poznać. Dobra, jutro jest sanepid.
No ja wiem.
Chodź. Właśnie.
Zamykamy lokal.
Nie. Dobra, czekaj.
Caroline, chyba zamykamy lokal dzisiaj. Na miesiąc albo na tydzień, nie wiem. Aby odrobić pieniądze.
Dobra. Dobra, sprzątnijmy ten tłuszcz.
Zamykamy ten lokal?
Nie, na razie nie. Sprzątnijmy ten tłuszcz. Wynieśmy śmieci. Ja sobie sprzątnę ten tłuszcz w ogóle. Co to w ogóle jest? Dobra, jutro ma być wszystko na błysk. Dobra, jutro oni przychodzą do pracy o 8.
Kurde.
Mam nadzieję, że nic nie odwalą.
<gasps> W ogóle patrz, jaką sobie fryzurę zrobiłem.
Widzę, widzę. Nowa fryzura.
I tam też była taka przestarzała. A nie wiem, co to jest wystaw.
Nie wiem, ja bym chyba pojechał, jakiś hotel sobie zrobił i po prostu, no, i tam się przespał.
Gadają tak, jak jesteśmy pomiędzy pojazdami.
Dobra, tutaj gdzieś, dobra, tutaj jakoś zaparkuję dziwacznie. Tutaj na tym takim mostku. Dobra. I ja nam zamówię hotel.